Cześć, siemanko, z tej strony Props Gamer. W dzisiejszym poradniku pokażę, jak pobrać i zainstalować krok po kroku Minecrafta Crystal Launcher na Windows jedenaście w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Zapraszam do oglądania. Wchodzimy w Google lub w dowolną przeglądarkę lub w link w opisie. Macie link w opisie. Wpisujemy tutaj, e, Crystal Launcher i uwaga, teraz albo możemy wejść od razu na stronę główną, albo możemy tutaj kliknąć pobierz. Ja ogólnie wejdę na stronę główną i ogólnie nie ma chuj, że wam to nie będzie działać. Po prostu nie wiem, co wy źle robicie. <laughs> To ta strona działa, wszystko działa. Zobaczcie, klikam pobierz. Tutaj wybieramy wersję, oczywiście ja mam Windowsa, więc klikam na Windowsa. Jak wy macie coś innego, to klikacie na coś innego. Aby rozpocząć pobieranie, kliknij tutaj. Widzicie to? No i jest pobieranie, już się pobrało. Jak ogół-, u was ogólnie będą wyskakiwać reklamy w nowym oknie, to po prostu cofacie, yy, klikacie, pewnie wam do strony głównej wywali, klikacie jeszcze raz pobierz, reklama wyświetli się, znowu cofacie. Musi to zadziałać, to nie ma opcji, że jakieś tam wam World of Tanks będą wychodzić i, i piszecie w komentarzu, że wam to nie działa. Nie, to będzie działać na sto procent. Dobra, a teraz przejdźmy do instalacji. Skoro udało wam się pobrać jakimś cudem Minecrafta, teraz odpalamy jego. Yy, wybieramy język oczywiście polski. No tutaj mamy taką fajn-, fajną animację. Crystal Launcher, zainstaluj. Ogólnie zachęcam do zostawienia łapki w górę, do subskrypcji, do komentowania. Napiszcie, jak wam się podoba ten poradnik. Możecie w tym czasie, nie wiem, sobie coś pójść zjeść, kawę zrobić. <laughs> Wydawało mi się, że to dosyć szybko będzie, ale jak na mój internet jest właśnie, można powiedzieć, dosyć szybko. <laughs> I tutaj teraz tak, oczywiście zezwalamy. I tutaj do wyboru konto Mojang, kup mikro coś tam Game Pass. Yy, chyba to. No to tutaj co wpisać? Nick. Chyba wystarczy. Tak. Jak widzicie. Yy, yy, zaloguj.
Pu, pu, pu. O kurde, nie to. Zaloguj. Ustawienia. Kurde, no dokładnie nie wiem jak tutaj. Tutaj takie różne są rzeczy. Yy, mamy tutaj serwery jakieś. Yy, mam nadzieję, że pomogłem. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, zachęcam do subika, zachęcam do komentowania. Możecie wpaść na mojego Facebooka i napiszcie też w komentarzu właśnie, jak wam się podoba ten poradnik. I widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.